Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i bardzo serdecznie zapraszam na film, w którym to głównym bohaterem będzie roślina taka jak topinambur, czyli słonecznik bulwiasty. Pokażę kilka sposobów, w których można go wykorzystać, jakie zrobić potrawy z niego, a wykonamy sobie po prostu topinambur w wersji kiszonki, czyli kiszony topinambur. Zapraszam serdecznie do obejrzenia filmu. Tak więc topinambur, inaczej słonecznik bulwiasty lub też nazywany jerozolimskim karczochem. Znany jest od tysięcy lat. Bulwy są bardzo ubogie pod względem energetycznym, ale za to mają bardzo dużo witamin i składników mineralnych. Przede wszystkim polecana jest dla diabetyków, ponieważ nie jest przyswajalna w jelicie cienkim, natomiast wędruje, zawiera inulinę, która niestrawiona wędruje do jelita grubego i tam odżywia znajdujące się bakterie, czyli wspaniale wpływa na florę bakteryjną całego przewodu pokarmowego. Bulwy topinamburu są jadalne, nawet można je jeść na surowo, ale mogą powodować gazy i wzdęcia. Ale można z, niej, z niego robić zupę krem, można robić chipsy, można robić sałatki, można robić frytki. Zawarta w topinamburze inulina, oprócz tego, że obniża bardzo dobrze poziom cukru, czyli wspaniale też zapobiega insulinoodporności, to również obniża poziom cholesterolu L D L, czyli tak zwanego złego cholesterolu. No, w ten sposób również przeciwdziała rozwojowi miażdżycy. Ponadto topinambur również pomaga regulować ciśnienie tętnicze, troszeczkę obniża ciśnienie, ale może słów kilka o tym, co zawiera topinambur. Zawiera bardzo sporo mikro i makroelementów oraz witamin. I tak mimo wszystko, mimo to, że topinambur składa się osiemdziesiąt procent z wody, to w stu gramach topinamburu znajdziemy dwa grama, dwa gramy białka, zero przecinek cztery grama tłuszczu, siedemnaście gram węglowodanów oraz aż dwanaście gram błonnika. Jest to błonnik inulina. Poza tym jakie, jakie witaminki, jakie mikroelementy? Witaminy C, B jeden, B dwa, B trzy, B sześć, B dziewięć, kwas foliowy, A, E, K oraz takie minerały jak potas, magnez, fosfor, wapń, żelazo, sód i cynk. A oto jakie wykazuje działanie topinambur. Przeciwgrzybicze, antyoksydacyjne, Immunostymulujące, odtruwające, obniża kwas moczowy we krwi, obniża stężenie glukozy we krwi, obniża stężenie cholesterolu i trójglicerydów we krwi, poprawia metabolizm w zaburzeniach lipidowych, ułatwia odchudzanie, przyspiesza perystaltykę jelit, wspiera działanie układu nerwowego, korzystnie działa na prawidłową bakteryjną mikroflorę jelitową. Pomaga się skoncentrować, łagodzi wpływ stresu na, na nasz organizm. Organizm jest szybciej oczyszczany z metali ciężkich oraz toksyn pochodzenia organicznego. Żelazo, magnez i wapń lepiej się wchłaniają, rzadziej rozwijają się zakażenia dróg moczowych, wątroba jest lepiej chroniona oraz ogólnie wzmacnia się odporność organizmu. No i teraz mamy tutaj namoczone w wodzie topinambur obrany, namoczony w wodzie z sokiem z cytryny. Teraz bierzemy przygotowane słoiczki. Nie wiem, ile tu tego będzie, także mam przygotowane cztery słoiki takie. I będę sobie kroić i wrzucać na takie nie za duże kawałki. No i wyszło mi z kilograma topinambura takie trzy po ogóreczkach. Trzy takie słoiczki nie za duże. Do każdego słoiczka wrzucę po kilka kuleczek pieprzu czarnego. Wrzucę po dwie, trzy kuleczki ziela angielskiego. Niech są aromatyczne. No i listki laurowe też można wrzucić. O, takie maluchy jakieś dziwne. O, też ze dwa, trzy takie nie za duże. Jak ktoś lubi, to można dać jeszcze czosnek, po dwa, trzy ząbki czosnku nawet można dać. Mi akurat czosnek się skończył, więc dam gorczycę. Gorczycę białą. Też się daje do takich przecież rzeczy. O, proszę bardzo.
No i teraz potrzebujemy to zalać słoną wodą, taką solanką. Ja tu mam już przygotowaną, przygotowaną, przy, <laughs> przygotowaną i przygotowaną wodę ze solą. No i chyba po prostu wleję prosto z garnka. Ciach. Ilość soli to jest dowolna. Ja tak stosuję jedną łyżkę na litr wody. Można sobie podolewać. O! No i można powiedzieć, że już jest przygotowane. Teraz tylko pozostaje nam się uzbroić w cierpliwość, czyli ja sobie to tak zostawiam na dwa trzy dni. No jak jest bardzo chłodniej, no to można dłużej, na cztery, nawet pięć dni na zewnątrz, czyli sobie tutaj w kuchni, o, przykryję sobie taką zakręteczką tylko tak, aby, aby i stoją. A potem jak już widzę, że już fermentacja się rozpoczęła, że już się robią takie trochę lekko miękkawe, to wtedy sobie wkładam je na dół do lodówki i po prostu sobie z lodówki sobie do obiadku biorę na przykład. Ja bardzo lubię do obiadu sobie zawsze wziąć taki kawałeczek albo nawet i dwa mniejsze. I wtedy wspaniale mamy regulację cukru we krwi. Moi drodzy, w tym filmiku to już wszystko. Jeżeli przepis się spodobał na kiszony topinambur i ogólnie zainteresowałam Was tematem, to bardzo uprzejmie proszę o pozostawienie łapki w górę albo komentarza pod filmikiem. Również zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!